Strony ja Borys.
Gramy T V P.
Gramy P V P.
Wszystko powiem.
Dobra, nie, no przegrywam, przegrywam jeden zero.
Jakimś bambiki.
Dobra. Z takim bambolem przegrywam. Jego najlepszy brainrot to Nubini, więc jak wygra, to pff, szacuneczek. Bo on daje jeden bilion na sekundę.
Chłopaki, wasze gardła!
Jaki on jest dobry. Dobra, biorę Nubini.
Jedynie Fiorda łączy trzy takie naturalne składniki.
Bum, idę na górę.
Dziką różę i malwę czarną.
Dobra, czekam tu, czekam.
Balsam powleka i koi podrażnione gardło.
Gdzie masz telefon?
Idzie tu. Sprawa. Dobra, idzie tu. Mam, mam, dobra jest. Nie mogę stracić mojego La Secret Combination. Bilion na sekundę.
Konrad, ktoś miał Bizondę, Jupitera i Link Yang na publiku.
Dobra, boom.
Takich dwoje. Jak was troje, to
Dobra, brawo, brawo, nie. Szacun dla niego.
pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dwie dziesiąte procent.
Dobra.
Weź pożyczkę i polecaj ją dalej. Do dwóch i pół tysiąca złotych nagrody. Velobank.
Nie, nie, nie. Ale mnie cofnęło. Dobra, nie. Wygrał niestety.
Szlachetne pochodzenie. Jestem z Szynki.
Trenować możesz wszędzie, bo cały świat to siłownia. Ćwicz gdzie chcesz, a wysokobiałkowy Bakoma Men zapewni ci
Dobra, dobra. Kradnę tego Nubini.
Konkretna porcja białka. Oficjalny sponsor Runmageddonu.
No ale mnie to cały czas cofa, no nie. Ja pierdzielę, przegrałem mojego na- La Secret Combination. No kurde. Nie, dobra, nie. Nie, dzięki za oglądanie.